Ale nie samym mięchem człowiek żyje w stylu meksykańskim. I znowu dokładnie mieszamy. Ja lubię kolendrę. Witajcie, moi mili, w tej pięknej zatoczce. Lato, sezon grillowy w pełni, ale nie samym mięchem człowiek żyje, więc dzisiaj zrobimy sobie dodatek do różnego rodzaju mięsa grillowanego czy to pieczonego. Zrobimy sobie fajną sałateczkę w stylu meksykańskim. Co będziemy potrzebować? Ja mam trzy kolory papryczki, po połówce żółtej, czerwonej i zielonej, pół puszki słodkiej kukurydzy, pół puszki czerwonej fasoli, pół cebuli, całą cytrynę, dwa ząbki czosnku, kawałek sera żółtego, pół pora, 3-4 łyżki majonezu. Jak zrobić swój majonez, tam na dole link będzie w opisie. Kto jeszcze nie wie, kto nie widział filmu, zapraszam. Oraz ostra papryczka i żeby było troszkę zielonego, czyli świeża kolendra. I tak naprawdę to wszystko. No i oczywiście sól morska i pieprz. Zaczynamy od pokrojenia papryczki w drobną kostkę, pora w takie półksiężyce, cebulki w drobną kostkę i czosnku. Nasze warzywa w miseczce, więc następnie kawałeczek naszego sera, tarka z dużymi oczkami i sobie to zetrzemy. Oczywiście to, co ja Wam pokazywałem, te proporcje, które Wam pokazałem, pół papryczki, to jest dla dwóch osób. Jeżeli szykuje Wam się jakiś większy grill, oczywiście proporcjonalnie dobierzcie sobie więcej. Serek w środku. Wyciśniemy naszą cytrynę. Uważamy na pestki.
Kolejno pół puszki słodkiej kukurydzy i pół puszki czerwonej fasoli. Dalej nasze 3-4 łyżki majonezu. Wymieszamy. Świeżo mielony pieprz. Odrobinę soli, bo majonez jest słony. Dla pikantności ostrej papryczki. Ja dam taką łyżkę płaską. I znowu dokładnie mieszamy. Nakładamy, posypiemy kolendrą i testujemy. Piękna, kolorowa sałateczka. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi kolendry, można dać sobie pietruszkę albo nie dawać nic zielonego. Ja lubię kolendrę. I tak oto, kochani, prezentuje się nasze danie. No to pozostało nam jedynie sprawdzić smak. Bardzo fajna kompozycja. Kwaśno-ostra. Kwaśna dzięki cytrynie, ostra dzięki papryczce i na przełamanie słodka kukurydza. Rewelacja. Jako dodatek do grilla, do dań pieczonych, do mięs pieczonych głównie. Super.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie po sobie jakiś komentarz, dajcie łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, zostaw suba. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej!